Hej ludzie, Paziu tutaj. Właśnie skończyłem Stellar Blade'a na P S pięć. I na początku muszę powiedzieć jedno. To jest solidny tytuł. Nie jest wybitny, nie jest tragiczny. I ma parę elementów, które są dla niego unikalne. I z-, zanim przejdę do wad, to zacznijmy od tego, co mi się podobało w tym tytule. I to nie jest główna bohaterka i jej stroje. Chociaż przy niektórych strojach zastanawiałem się, jak one przeszły przez obyczajowość so-, w Sony. Tak najlepszą rzeczą w tej grze jest walka. Bo walka to jest coś, co wyróżnia ten tytuł na tle innych azjatyckich gier akcji. Bo to nie jest tak, że atakujemy morzem kombosów jak w Bayonetcie czy w Devil May Cry'u. Nie. Tutaj walka jest zbudowana jakby na standardach soulsowych, że te ciosy są wolniejsze, są pełne siły i nawet same kombosy nie są aż tak bardzo widowiskowe. Z drugiej strony mamy uniki rodem z właśnie z Bayonetty czy z Devil May Cry'a, że są one widowiskowe, że, na, że mamy tak, mamy quick time eventy. Ogólnie ta walka sprawia, że gra się w tą grę przyjemnie. I na wiele niedoróbek można przymknąć oko. Bo jest to takie niespotykane połączenie. Do tego niektórzy przeciwnicy są zaprojektowani, żeby właśnie współgrać z tym systemem walki. Na przykład są przeciwnicy, którzy, e, łączą się w jednego przeciwnika. Są przeciwnicy, którzy używają tarcz, co w połączeniu z tym systemem walki sprawia, że na początku trudno z nimi walczyć. Potem się człowiek uczy ich, ale na początku trzeba pomyśleć, jak to, jak ich pokonać w tym systemie walki. I mimo że ten system walki potrzebuje troszeczkę takiego podkręcenia, troszeczkę takiego dopracowania, bo na przykład bardzo osobiście mnie irytowało, że gdy w czasie walki z przeciwnikami o wzroście nasz i wymiarach naszej bohaterki trudno było przeczytać, e, postać przeciwnika. Trudno było po prostu domyśleć się, czy mam bardziej uniknąć tego ciosu, czy go zablokować. I czasem te uniki i bloki nie wchodziły. Nie wiem, czy to jest wina tego, że gra potrafi się czasem przyciąć, czy po prostu wina mojej prawej ręki. Ale osobiście było parę takich momentów, gdzie wciskałem przycisk uniku w tym samym momencie, a i tak dostawałem obrażenia. I sam fakt, że nie czuję, że dostaję obrażenia. Ja czuję, że zadaję obrażenia przeciwnikowi, ale nie czuję, że je dostaję, to czasem sprawiało, że po mocnej wymianie ciosów nagle patrzę na pasek życia, o, i mam tyle.
I w ogóle system walki, który pozwala na używanie min zbliżeniowych. No słuchajcie, powiedzcie mi, kiedy ostatni raz w azjatyckiej grze akcji używaliście min zbliżeniowych? No bo ja nie pamiętam, <laughs> szczerze. Sprawia, że to pokazuje, jak bardzo przemyślany był ten system walki. Ogólnie oprócz tego, że ten system walki potrzebuje troszeczkę większego dopracowania, które przyjdzie z doświadczeniem, bo pamiętajmy, że Shift Up nie produkował gier na konsolę. To jest ich pierwsza duża gra na konsolę. Oni wcześniej się zajmowali rynkiem mobilnym czy wspieraniem innych studiów, więc ogólnie trochę doświadczenia potrzebują. Tak chciałbym tutaj większej różnorodności broni. Ja wiem, że jest strzelanie, że jest broń biała, ale ten system walki aż się prosi o jakiś młot, o jakiś dwuręczny topór, olbrzymią kosę, nie wiem, jakoś, jakieś ciekawe bronie z ciekawymi kombosami. To naprawdę aż się ten tytuł o to prosi. Kolejny, kolejna rzecz, która mi się w miarę podobała, to były designy technologii. Tam widać, że osoba, która za to odpowiadała, wiedziała, co robi, bo te designy były bardzo unikalne i łatwe do zapamiętania. No i tyle. To były takie dwa największe elementy, najlepsze elementy tego tytułu. No bo teraz będziemy musieli przejść do tych gorszych. I po pierwsze, żeby tak płynnie przejść, to powiem, że oprócz tej sceny, gdy, w której główna bohaterka wychodzi z kapsuły desantowej, to nie ma scen, gdzie bohaterka jest przeseksualizowana. Nie ma, po prostu przeseksualizowane są niektóre stroje, bo są, ale ogólnie nie ma takich scen, więc ogólnie ta strona, która mówiła, że to ta gra nie wiadomo co robi kobietom, to powinna się zamknąć. Po prostu powinna się zamknąć i nie narzekać. Jeżeli możemy mieć kwadratowe kobiety, to możemy mieć i seksowne kobiety. Ja tylko powiem, że nadal nie mogę się przekonać do twarzy postaci kobiecych w stylu koreańskim. One mi bardziej wyglądają jak porcelanowe lalki, przez co niektóre sceny było ciężko oglądać. No kurde, no nie ominę, no nie ominę tych wad, no. Oprawa graficzna jest solidna, no nie jest to nic, to jest ta gra hula na Unrealu czwórce, więc ona spokojnie mogłaby w niższej rozdzielczości chodzić na P S cztery. Ale no nie ma w tej oprawie nic, co by tak krzyczało next gen. No dla mnie to jest po prostu ba- bardzo poprawnie zrobiony tytuł pod względem graficznym.
Dużo, dużo ciekawych elementów w tle, ale no nie jest tego tak dużo, żebym powiedział, że byłem zachwycony oprawą. Walki z bossami też mogły być trochę bardziej podkręcone, trochę z większym kopem, trochę z większym teatrem, bo są zrealizowane w sposób ok. Gdyby to były czasy P S trójki, to bym powiedział, że nie wiem, Chains of Lollipop bardziej się stara przy, wa- przy walkach z bossami, żeby one były bardziej widowiskowe niż tutaj. Tutaj ta widowiskowość opiera się przeważnie do, zwolnio- do zwolnionego czasu, uników i tyle. Po prostu chciałbym więcej. Rozumiecie? W tych grach trzeba zrobić większy teatr, jak w Devil May Cry'u piątce, jak w Bayonecie, a tutaj tego zabrakło, tego takiego huknięcia, no. Nawet wal- ostatnia walka z bossem, to ja po prostu padłem ze śmiechu, kiedy w pierwszej fazie boss po prostu łaził. Raz mnie chyba zaatakował. Ja nie wiem, czy coś się stało z A I, czy coś, ale po prostu łaził. I ja go ciapu, ciapu, ciapu. I się zaczęła druga faza, która była wypisz, wypisz, wymaluj z innych gier azjatyckich akcji. No naprawdę, no trudno, żebym nawet był, nawet był one shot killer, jeżeli chodzi o ciosy głównego bossa, że po prostu jednym ciosem potrafi nas zabić, więc nawet to się zgadzało, więc ogólnie mogło być lepiej, no. Pod tym względem mogło być lepiej. Ale teraz zacznijmy od teatru skopania. Fabuła. Słuchajcie, w azjatyckich grach akcji nigdy fabuła nie była nie wiadomo jakim osiągnięciem. Przeważnie fabuła w takich grach jak na przykład w Nierze, ona była opowiadana poprzez otoczenie, ona była opowiadana poprzez y, podświadomość, że zobacz, co robią te roboty, odnieś to do siebie, pomyśl, co to może wiązać, wrzuci, wrzucimy tak głębokie tematy, że ty będziesz się zastanawiał przez parę dni, co się stało w tym Nierze. Tutaj autorzy chcieli to osiągnąć, mamy bardzo dużo notatek zostawionych przez żołnierzy, mamy dużo takich elementów, które starają się opowiadać tą historię, ale robią to trochę tak niedołężnie, robią to trochę tak mało oryginalnie, przez co fabuły możemy się mniej więcej domyślić po zagraniu pierwszych dwóch, trzech godzin.
Serio, to jest przerażające, jak szybko możemy domyśleć się, co będzie dalej w fabule. Bo nie nazywa się dwóch postaci w sposób tak bardzo połączony, jak w starym polskim serialu, żeby nie spoilerować wam za mocno, żeby nie łapać, że jedna postać będzie miała większą rolę do wykonania niż ma. I to jest, to jest strasznie, to jest strasznie irytujące w tej grze. Bo są momenty, gdzie autorzy myśleli, że nas zaskoczyli, a nie, nie, po prostu można było się tego spodziewać. Po tym, jak jest zrobiony design przeciwników, to niektóre plot twisty widać kilometr przed. I to jest irytujące. Ale nie jest tak irytujące, jak najgorsza rzecz w tej grze. Jak najbardziej niedorobiona rzecz w tej grze. Muzyka. Ja wiem, oni mieli jaki, jakąś umowę z jakąś gwiazdką K, czy tam z gwiazdą K-popu, bo zaraz ktoś w komentarzach napisze, że to wielka gwiazda zrobiła ten teledysk. Mniejsza z tym, muzyka w tej grze jest straszna. Słuchajcie, ja często nie mówię o muzyce, często zaznaczam tylko, że a muzyka była okej tutaj. Było, było spoko. Nie, nie tym razem. Jeżeli byśmy podzielili od zera do setki, ile wszystkie momenty, gdzie się pojawia się muzyka i w których momentach ta muzyka pasuje do sceny, to nie byłoby sto procent. To byłoby jakieś sześćdziesiąt do pięćdziesięciu procent. W pięćdziesięciu procentach scen w tej grze muzyka pasuje. W re-, w reszcie scen ta muzyka się gryzie ze sceną. Ta muzyka walczy ze sceną tak mocno, że ja po prostu jak pokonałem bossa, to sobie odpalałem jeszcze raz tą walkę i podkładałem jakąś inną muzykę z, nie wiem, z Metal Geara, e, Raidenowego, z Devil May Cry'a piątki, z Bayonetty, z, z Niera. I ta muzyka lepiej współgrała z tym, co się dzieje podczas walki, niż to, co serwował nam deweloper. Naprawdę, nigdy nie miałem czegoś takiego, że podmieniałem muzykę w grze. No. W Soulsach, ale to w Soulsach dlatego, że już tą grę znałem na pamięć i chciałem sobie zrobić jakiś anime moment. Ale przy pierwszym przejściu nigdy. I nie pamiętam, kiedy narzekałem na muzykę. A tutaj ta muzyka jest straszna. A ludzie, co grali, nie wiem, w D M C piątkę, czy w ogóle w serię Devil May Cry, czy właśnie w Niera, czy kurde, czy w Bayonettę, to wiedzą, jak bardzo muzyka jest ważna w azjatyckich grach akcji. Ona buduje ci klimat momentu. Ona ci buduje cały, cały odbiór tej, tej walki. No na przykład finałowa walka w Devil May Cry'u piątce z, ze skopanym soundtrackiem nie grałaby tak super, jak grała. Nie współgrałaby z tym wszystkim. A tu muzyka się gryzie. To jest najbardziej skopany soundtrack, jaki słyszałem w grach akcji. Naprawdę, to... Ja nie wiem, no. To jest, to jest naprawdę podłe, to co tutaj leci. Trochę ponarzekałem, trochę pochwaliłem. A jaka jest moja ostateczna opinia o tej grze? Jest to solidny tytuł. Jeżeli go dorwiecie gdzieś taniej, to w niego zagrajcie. Nie jest to zbawca gatunku. Nie jest to gra, która wytyczy nowe kierunki. Może ktoś się zainspiruje tą wolniejszą walk- walką w grach akcji prosto z Azji. Kurde, ile razy użyłem tego. Ale mam nadzieję na sequel. Bardzo chciałbym zobaczyć kontynuację tej gry. Na co jest szansa, bo jest taki mały teaser na końcu kampanii, że będzie sequel. I bardzo na to liczę. Bo jeżeli studio zachowa tych ludzi, którzy pracowali przy Stellar Blade'zie, to przy dwójce jest szansa, że oni użyją tego, czego się nauczyli i to będzie rewelacyjny tytuł. Ja mam nadzieję, naprawdę trzymam kciuki za to studio, żeby wywalili w kosmos cały gatunek, żeby zrobili taką Bayonettę dwójkę. Że po prostu Bayonetta jedynka była dobrą grą, a Bayonetta dwójka była jeszcze lepszą grą. I ja tu życzę temu studiu. Nie dlatego, że Sony za to, że robiło marketing. Nie, po prostu widzę w tej grze mas, masę ukrytego potencjału. A co wy myślicie o Stellar Blade'zie? Czy w niego graliście, czy czekacie na obniżkę? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli dobry dzień. Trzymajcie się. Pa, pa.